Witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić kurczaka na Wielkanoc. Do jego wykonania będziemy potrzebować kleju na gorąco, różne tekturki, pędzelek, żółty filc bądź żółty materiał, kolorowe wstążki, nożyczki, drucik, żółta farba oraz taki mały kawałek pomarańczowy, bądź jeżeli nie macie pomarańczowego, jakiś ciemniejszy materiału, bądź nawet możecie użyć kawałek kartki. Dwie kulki czarne. Ja je zrobiłam z modeliny. Jeżeli nie macie modeliny, możecie użyć ziarnka pieprzu, sianko oraz dwa kijki. Ja mam akurat kijki od szaszłyków, ale możecie równie dobrze znaleźć jakieś proste kijki w lesie. Zaczynamy od wycięcia trzech takich figur w kształcie jajka. Wysokość mojej figury będzie 18 cm, a szerokość 14,5 tutaj w tym dolnym odcinku. Trzy figury w kształcie jajka mam już wycięte, więc teraz skleję je razem klejem na gorąco, a następnie pomaluję farbą na żółto. Tak wygląda mój pomalowany i wyschnięty kartonik. Odkładam go na razie na bok. A teraz będę wycinać 6 prostokątów o wymiarach 6 cm na 3,5 cm. Prostokąty mam już wycięte. Będę z nich robić bucik. A więc biorę pierwszy i wycinam w taki oto sposób. To będzie tył mojego bucika, a to będzie przód. Przypomina to troszkę kształt jajka. Przykładam mój pierwszy kawałek do kolejnego i wycinam ten sam kształt. I tak robię z każdym prostokątem. Mam już poobcinane wszystkie brzegi, więc teraz będę chciała posklejać je razem i nadać im kształt bucika. Możecie to zrobić na dwa sposoby. Pierwszy sposób, że każdy po kolei coraz bardziej skracać, bądź sposób numer drugi, skleić je wszystkie razem i na końcu ściąć nożykiem. Ja będę robić za pomocą sposobu numer 2. Teraz biorę patyczek do szaszłyka i przebijam wszystkie do samego końca, oprócz ostatniego. Teraz je rozsuwam i będę sklejać za pomocą kleju na gorąco.
I ostatni przyklejam na samym dole. Czekam, aż klej wyschnie i zaraz będę ścinać nożykiem. Takim oto nożykiem będę ścinać. Musi to być ostre, ostrze. I ścinam pod ukosem. Jeszcze bardziej. I te boki również. Tak wygląda mój bucik. Mam już go ściętego dookoła, więc teraz będę przyklejać filc. Biorę mój żółty filc. Jeżeli nie macie filcu, możecie użyć jakiegoś żółtego materiału. Odmierzam sobie 7 cm i wycinam taki pasek. Następnie ten filc będę przyklejać do mojego bucika naokoło. W taki oto sposób, żeby zakończenie było z tyłu. Nadwyżkę obcinam nożyczkami. Teraz biorę taką oto wstążkę i przykleję ją tutaj dookoła na samym dole. Bucik jest prawie gotowy. Ja zrobię w buciku jeszcze sznurowadła. O, zegnę w ten sposób filc. Tu zrobię dwie dziurki, przełożę zwykły taki sznurek jutowy i zawiążę w kokardkę. Jeżeli nie macie takiego sznurka, możecie nawet złożyć w ten sposób i tutaj skleić klejem na gorąco. Ołówkiem zaznaczam, w którym miejscu ma być zrobiona dziurka. I ostrożnie robię najpierw nożykiem, a potem nożyczkami. I teraz przekładam sznurek przez dziurki.
Zawiązuję na kokardkę i obcinam końcówki, żeby nie były takie długie. Tył możecie trochę skleić. Ja jeszcze tą górę zetnę, tak żeby bucik był troszkę niższy. Ten tył możecie skleić klejem na gorąco, aby końcówki nie odchodziły. I tak wyglądają gotowe dwa buciki. Wracam teraz do mojego kartonika. Biorę mój drucik, z którego będę robić okulary. Tu już sobie takie pierwsze kółko wstępne zrobiłam. Przyjdzie on tutaj z tej strony. Drucik będzie szedł do tyłu. I tu będzie drugie kółko. Zaznaczam, gdzie ma się zaczynać. I robię identyczne kółko, jak to pierwsze. Tą nadwyżkę obcinam. Przyda mi się do połączenia okularków z przodu. Drucik z boku możemy przykleić na klej na gorąco. Następny krok to jest przyklejenie oczu oraz noska. Teraz będę przyklejać sianko w tym miejscu u góry, który będzie służyć jako włosy. Oraz teraz będę przyczepiać kolorowe kokardki do włosów. Zrobiłam również taką podwójną kokardkę. Jeżeli chcecie wiedzieć, jak ją wykonać używając tylko swoich palców, koniecznie obejrzyjcie ten filmik. Trochę muszę je skrócić. Teraz będę montować butki. Ostry koniec idzie do góry. Będę wbijać tutaj w tą tekturkę. Natomiast te grubsze końcówki idą do bucików. Do środka, tutaj gdzie mam przeznaczoną właśnie tą dziurę na to. Dobrze, i teraz wbijam najpierw jeden bucik, a potem drugi. Patrzę, czy jest na środku.
A do bucików wkładam jeszcze trochę sianka. Jeżeli chcecie, możecie na sam koniec troszeczkę czerwoną farbą zrobić mu policzki zaczerwienione. A tak wygląda gotowy, stojący kurczaczek.